Już tylko symboliczne 100 dni dzieli nas od egzaminów maturalnych. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
Dzisiejszy wieczór studniówkowy, bal studniówkowy uważam za otwarty.
Agnieszka Mazurkiewicz.
Jaka klasa? Która?
Czwarta I.
Czwarta i jedyna dziewczyna, jedyna maturzystka na tej studniówce.
Tak, zgadza się.
Słuchaj, jakie to uczucie być tą jedyną?
No niesłychane. Pierwszy raz jestem na studniówce ogólnie. No i się cieszę.
Słuchaj, a nie przeszkadza ci się, że jesteś jedyna?
Nie, już się przyzwyczaiłam. 4 lata wystarczająco dużo.
Rozumiem, że wszystkie atrybuty maturzystki, która się bawi na studniówce, masz.
Tak, zgadza się. Podwiązkę, czerwoną bieliznę.
I oczywiście ubierzesz to wszystko na maturę.
Tak.
A jakie plany po maturze?
A jeszcze nie wiem, ale wydaje mi się, że pójdę na studia.
A jakie?
Informatyczne.
Zamiast ty obok rybi śpiew, zmysłów noc, bogaty koc. Było miło, Minął rok, odezwałam się, dobrze wiesz, czego znowu chcę. Możesz być ze mną nawet dziś, tylko przynieś rybę. Jedzą rybę, jedzą rybę, makreli smak to miłości znak. Jedzą rybę, jedzą rybę, makreli smak to miłości znak. Usta się pożądania delikatnie drżą, ona czuje smak, jedzą rybę. Jedzą rybę, jedzą rybę, makreli smak to miłości znak. Jedzą rybę, jedzą rybę, makreli smak to miłości znak. Jedziemy!